Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w ósmym wigilijnym odcinku Paczkami po chwałę. Nim zaczniemy, chciałbym skorzystać z okazji i e, no, życzyć wam wesołych świąt. Jest dzisiaj Wigilia, wszystkiego najlepszego ode mnie, sukcesów w Fifie, e, sukcesów osobistych, e, zdrowia, no i, no i czego tam tylko sobie chcecie. Miałem robić osobny filmik, ale niestety nie ogarnąłem swojej kamery, więc bardzo was przepraszam. Mam nadzieję, że przyjmiecie chociaż te, te skromne życzonka, więc jeszcze raz wszystkiego dobrego. A już przechodzimy do tego, co na ekranie. Jak widzicie, w transferach nam się trzy rzeczy sprzedały. Um, trening zespołu Kondycja plus trzydzieści za tysiąc czterysta, David Moyes za, za pięćset coinsów oraz kręgosłup za dwieście, co nam daje w tym momencie cztery tysiące pięćset osiem monet, ale dzisiaj w Daily Gifcie dostałem srebrną paczkę podarunkową, tak na święta, no i ją sobie teraz otworzymy, zobaczymy, kogo tam trafimy. Nie liczę na nikogo dobrego, no ale kto wie, kto wie, może ktoś wzmocni nasz skład. Zobaczmy, Convi, a więc raczej nigdy dobry. Lewa pomoc, jaka to jest liga M L S, no więc niestety na pewno nam się nie przyda. Więc ja ciebie tutaj od razu, mój ziomeczku, ty mój wyślę na aukcję. Mm. Co tutaj? A, strój jest, ja jestem ślepy, strój sobie zmienimy za ten. Mamy taki czarny Cobreloy oraz oczywiście kontrakty się zawsze przydadzą, wysyłamy do klubu. No i możemy przechodzić do pierwszego spotkania. Pokażę wam jeszcze skład. Skład prezentuje się tak samo jak w ostatnim meczu, ostatniego odcinku. No, na następny mecz po prostu zmienię coś tutaj, ale tym składem możemy wyjść na kolejne spotkanie w lidze ósmej. Mamy jeden punkt, liczę na trzy. Zobaczmy, kto będzie naszym pierwszym przeciwnikiem. Dobra, znalazłem nam pierwszego przeciwnika. Um, takimi składami gramy na Camp Nou. O matko boska, dziękuję bardzo. No pozdrawiam serdecznie matchmaking po raz kolejny. Zobaczcie na ten skład i cofnijcie sobie do e, wcześniejszego ekranu i zobaczcie mój. Będzie niesamowicie ciężko. Wyjdźmy z tych opresji. Teraz, dawaj, dawaj, Basta, Basta prawą stroną, jest pierwsza okazja w tym spotkaniu. Basta, Basta, broni jeszcze dobitka Ibišević. No i czemu to broni kolejny raz bramkarz w sytuacji no bardzo dziwnej, no złapał tą piłkę bardzo nienaturalnie. Basta, ajajaj. Uwaga, Pereira, Pereira, to jest ta akcja. Pereira, Pereira na Ibiševicia, Ibišević, Hasebe, Hasebe! I nie trafia. Oczywiście, że nie trafia. Nie wiem, jak ja muszę strzelać, żeby trafić.
Bullshit FIFA zadziałał. Eto. Eto i Alvaro Vega. Eto nie daje rady Vega. Jeszcze Eto. Eto! Dziękuję bardzo, kochana FIFO, że dajesz bramkę przeciwnikowi. Piona. Spalony. Spalony! Matko Boska, co za... Jakie to jest gówno, no! Jezus Maria! Serio? Czy to jest wykop z całej siły, idioto? Salichowicz, Pereira! No i oczywiście, że nad bramką. Uwaga, basta, basta! No i mamy bramkę dwa jeden, wracamy do gry. No nie, no po prostu nie wierzę! Jakie to jest gówno! Uwaga, Hasebe, Hasebe i gol! No nie, no nie, no nie! Ja pierdzielę, no po prostu ta gra mnie nienawidzi. No i koniec, kolejna przegrana, jakoś mnie to totalnie nie dziwi. Od początku było założenie, żebym ten mecz przegrał, więc go przegrałem. W statystykach no lepszy przeciwnik, chociaż posiadanie piłki, no po prostu przeciwnik był słaby masakrycznie. A to, że strzelił cztery bramki, to jest czysty przypadek. No ale to nikogo nie interesuje, bo tracimy trzy punkty i nasza sytuacja w lidze ósmej jest znowu słaba. No i teraz musimy wygrać po prostu kolejne spotkanie. Ja przed takimi sytuacjami nie lubię być stawiany, że muszę coś wygrać. No ale nic, spróbuję tak ułożyć skład, żeby, żeby po prostu to kolejne spotkanie już wygrać na sto procent, chociaż wiadomo, jak E A sobie znowu bzdura, żebym ten mecz przegrał, to pewnie go przegram. Ale otwórzmy pierw paczkę. Może, może się wzmocnimy przed tym kolejnym spotkaniem, kto wie. Może jakiś świąteczny prezent od E A, chociaż na razie to, to rozdaję prezenty po prostu przeciwnikom. No nic. Tylko za pięć tysięcy jakaś złota trzynastka, promocja, trzynaście kart, może jednego zawodnika więcej trafimy, kto wie. Zobaczmy, kogo trafiamy w paczce za pięć tysięcy.
Uwaga! Trafiamy BENTEKE! No i proszę bardzo, to jest dobry traf w końcu. To jest w końcu dobry traf. Co prawda on tutaj z nikim, chociaż nie, ma, będzie tam miał zgranie. Ja już mam pomysł na ten skład. Mamy też Rakickiego, no, który raczej mi się nie przyda absolutnie. Tylko sobie już selne, bo, no bo z Ligi Ukraińskiej to nikogo ja nie mam nawet. Cardiff City. Dobra, wyślę nie na transferową, chciałem go do klubu wysłać. Elma wysłałem, BENTEKE wysyłałem, co jeszcze w tej paczce? Superliga nie, A-League nie. Mm, monety tysiąc przyjmę oczywiście, to tutaj sprzedamy. No i to wysyłamy, dobra. Więc, no więc zobaczymy, co mi się uda z tych kart ułożyć. Dobra, i to jest skład, którym wyjdziemy na drugie spotkanie w tym odcinku. Jak widzicie, tutaj brazylijska trójca powróciła, stworzyła się nowa trójca z B P L, z BENTEKE na czele. No w obronie dalej ten tutaj lewy obrońca, Oscar Rubio chyba nie, to Victor Alvarez. Wrócił Colotto, Chico zostaje, wrócił Oscar Rubio, któremu niestety zapomniałem odnowić kondycji, więc ma tylko osiemdziesiąt jeden. No i na bramce dałem Ustariego. No i nic, szukamy po prostu drugiego przeciwnika i mam nadzieję, że w końcu ta gra udowodni mi, że jest warta wydanych stu dwudziestu złotych na nią, bo jak na razie to naprawdę tragedia. Znalazłem mi drugiego przeciwnika. Boję się, że on ma cały złoty skład znowu. No, oczywiście, że ma. I to ma... O matko boska, no. Nie, no i jej sobie jaja robi, no. Jak ja mam... No nie. Aha! Co za cwel! Joazinho, no nie dobiję tego, cholera jasna! Nie, Chico, ty sobie jaja robisz! Ty sobie jaja robisz! Jakie to jest gówno! No jakim cudem przepycha go Neymar? No przecież to nie ma... To nie ma w ogóle logiki ta gra. Wellington, no dawaj, dawaj, Wellington! Wellington! No jakim cudem? Cholera jasna! Jak? Wellington, BENTEKE! Jedziemy, jedziemy, dawaj po piłkę. Kuźwa.
Wellington! Dobij to! No dobij tą piłkę! Czy to jest takie trudne? Nie, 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 nie. Nie! To jest trzecia akcja przeciwnika! No mnie coś strzeli zaraz! Trzy akcje, trzy bramki, ja mam dziesięć akcji, jedna bramka. Cholera! Kuźwa, jeszcze jaka farciarska! Jak zwykle, Matko Boska! Wellington! No i nie trafia! Fuck! BENTEKE, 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 BENTEKE! Niszcz ich, niszcz ich! Ale to jest bestia, bierzemy piłkę, dziewięć minut, jedziemy! O, fuck my life! I to jest cała FIFA, jakim cudem tu nikt się nie wrócił, no i bramka. No, zajebiste uderzenie, człowieku, zajebiste! Trzeba było mu to jeszcze podać i, i pocałować w rączki. Przegrywamy, po prostu w pizdu z tą grą. Nic ziomek nie grał, pseudo-skiller, skład skillerski ani dwóch, ani dwóch trików podczas meczu nie zrobił. Zdominowałem go, ale wynik dwa cztery. Nie mam siły po prostu do tej gry. Nie mam siły. Przegrywamy z największymi ciotami, z jakimi można przegrywać. No sorry za takie określenie, ale to jest po prostu nie do pojęcia. Na pewno macie takie momenty, że przegrywacie z ludźmi, co normalnie by dostali od was piątkę, ale przegrywacie. No to ja mam właśnie teraz tak od początku tej serii. Dokładnie tak. Jako że jest Wigilia, to rozegramy sobie jeszcze trzeci, trze-, trzeci mecz. I mam nadzieję, że naprawdę ten mecz wygramy, bo, bo już mi się po prostu odechciała po prostu grać w tą grę. Trzecim przeciwnikiem Porco to go. I czyżby znowu skład cały złoty? No wreszcie, wreszcie, naprawdę, wreszcie nam wylosowało. No złoty skład jest, ale przynajmniej nie ma zgrania i to jest szansa dla nas, bo to jest podobny skład w końcu do nas, a nie gramy z jakimiś osiemdziesiąt pięć ocena ogólna z brazylijskimi składami z Neymarem, no proszę was bardzo. Naprawdę, teraz jak przegram, to jestem debilem. Oscar Rubio na Wellingtona, Wellington i znowu! Znowu nie wykorzystuje sytuacji sam na sam. No to się znowu zemści, ja to czuję.
Holtby, dobra wrzutka, no. Flamini! Nie widziałem piłki, ale bramkarz ją widział oczywiście i bez problemów wybronił. Wreszcie bramka. De Sabato. Dawaj, Wellington, Wellington. Wellington! Proszę bardzo, dwa zero, czternasta minuta. Joazinho! trzy zero. No i widzicie, i to jest cała logika FIFA. Wystarczy, żeby mi takie dwa uderzenia po prostu weszły. To były takie same uderzenia. Wystarczy, żeby w poprzednich meczach weszły i bym te dwa poprzednie mecze wygrał. Ale nie weszły, a, a, a tutaj wchodzi wszystko. No i ja naprawdę nie mam, nie mam, nie potrafię pojąć, czemu ta gra jest tak zeskryptowana. I gol! trzy jeden. No jak nie obronił tego mój bramkarz, to ja nie wiem. Piłka leci w niego, on się odsuwa. Victor Alvarez, BENTEKE! Ależ interwencja Benaglio, jeszcze Joazinho, Joazinho! cztery jeden, ale ta pierwsza interwencja Diego Benaglio była wręcz niesamowita. Minowałem. No i dokładnie tak, przeciwnik opuszcza to spotkanie. Lewis Holtby zawodnikiem spotkania. E, statystyki macie, dwanaście strzałów celnych moich, jeden jego, ale i tak bramkę strzelił. I wiecie, co jest paradoksem? Że to był najlepszy przeciwnik z tych wszystkich, z którymi dzisiaj grałem. Naprawdę, to był najlepszy przeciwnik. E, no, zdominowałem go, ale to był <laughs> najlepszy przeciwnik. Naj, naj, najtrudniej mi się było przebić przez tą jego obronę. No i co? Z nim wygrałem, a z dwoma słabszymi przegrałem. Bullshit FIFA, oczywiście, że bullshit FIFA. Mimo wszystko przepraszam was za te świąteczne nerwy tutaj. No i mam nadzieję, że wam mimo wszystko się to podobało. Jeśli tak, to dajcie łapkę, skomentujcie, zasubskrybujcie. No i jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego w te święta, no i w nadchodzącym nowym roku. Mówił Goldzor. Pa, pa!